Cześć, strony Kaliq52, to jest już szósty odcinek z gry BeamNG.drive. Dawno nie było BeamNG.drive. Bardzo dawno, a ta seria była początkiem mojego kanału. Jak musicie zauważyć, znaczy to już dawno. Pierwszy i drugi odcinek BeamNG.drive został usunięty. I ostatnio też usunąłem pierwszy i drugi odcinek z opcji izolacja, ponieważ to nie będzie jak z Bendim, że zacznę od tego miejsca, co skończyłem. Tylko zacznę jakby od nowa, bo tam było o wiele gorzej to wszystko widać, więc no usunąłem i będzie od nowa jakby seria. Tylko teraz będzie już lepiej i właśnie zauważyłem, że na tym komputerze grałem na ultra ustawieniach, co jest failem. Ale dzisiaj mamy BeamNG.drive też na tym komputerze. Grafika no to komputer to oczywiście na low wszystko jest. Ale nie będzie takich lagów jak przedtem, jak grałem na najmniejszych ustawieniach. Na ustawieniach tak zwane potato settings. Dobra, co dzisiaj chcę zrobić? Chcę zrobić scenariusze. Tylko od najłatwiejszego. To robiłem już. Więc po kolei lecimy z pościgiem. To będzie fajne. Będziemy robić pościg. To będzie interesujące. A wracam po was do cień. Dobra, jesteśmy po cięciu. Jestem po cięciu, więc no. Lecimy, jesteśmy policjantem i będziemy gonić zbiega. Dobra, włączymy sygnały, znaczy jeszcze nie. O, to tutaj. No to nieźle. Teraz raczej widać, że o wiele lepiej chodzi ta gra i mamy podejrzanego. Włączamy sygnały i jedziemy po niego. I cyk, pierwsze uderzenie. Poszedł! Jeszcze ucieka skubany. No zatrzymaj się już, chłopie, masz tak rozwalone auto.
Dobra. Dał nam się pierwszy scenariusz. Albo jeszcze nie. No. Żeście po prostu. No nie wierzę, no. No już zatrzymaj się, już nie masz szans. Stary. Jest! Złapaliśmy go. Dość szybko. Aha, ukradł paczkę chipsów. To świetnie, dobra. Następny mamy scenariusz Dumb Jump. Czyli rozumiem, że to będzie skok do kółek. Dobrze, już się załadowało. Więc wybieramy Special Draga. Nie umiem nim kierować, no właśnie, bo... Dobra, lecimy. Łeee. Nie, nie wylądujemy. A, jeszcze raz. O. No i znowu nic. Aha. Mhm. Może wylądujemy? No, za daleko. Dobra, rozpędźmy się. Wylądujemy. Cyk! Idealnie wylądowaliśmy. Idealnie w czerwone kółko, prawie. Dobra. Omijamy to, teraz mamy Asphalt Derby Race. Okej, pięciookrążeniowy wyścig. Jest na łatwy, więc mamy pierwszy wyścig. Nie liczę tego <laughs> wyścigu z piątego odcinka bodajże.
Bo to tragedia była. Co tam tego wyścigu nie do końca liczę. No teraz nie było cięcia, teraz zobaczyliście, jak szybko to się załadowało. Oho, o nie, i my tym autem jedziemy. Okej, dobra. Chciałem flagę. O Jezus. Czy ja nie mam flagi Rosji na sobie? O Jezus, nienawidzę tych aut. Nienawidzę tego auta. Bo tak nim właśnie rzuca. Nie, ten wyścig pójdzie do raczej porażki. Nawet trzecie miejsce nie mam co zająć w życiu. Nienawidzę tych aut. Nie umiem ich kontrolować w ogóle. Bo rzucają się jak nie wiem co. O. O Jezus Maria. Nie, to może sobie odpuścimy ten <laughs> scenariusz. To trochę potrwa. I co dalej mamy? O, tu już jest medium. Okej, będziemy dowozić pizzę Autobello Piccoliną. Dobra. Dobra, jesteśmy po cięciu. Mamy pizzę delivery. Okej, ale to jest na poziomie medium, więc ciekawe. Co to będzie? Tutaj? Oj. To na czas jest raczej chyba, bo jest time. Ja obstawiam, że im dłużej będę Wow, okej. Mam się zatrzymać. Grazie, man. Nie znam włoskiego, ale nie wiem, obstawiam, że to jest brawo. Coś takiego. Brawo, młody człowiek, młody człowieku. W tamtą stronę, dobra. O, jedymy, jedymy. Aha. A mój? Okej.
Dobra. Jedziemy dalej. Co? Zatrzymałem się przecież. Dobra, no to od nowa. Ajaj. Kierowcą dobry nie jestem BeamNG.drive. Ale Need for Speedzie już tak. No i skręca mi auto. O Jezus. Matko boska. Ja naprawdę nie umiem kierować BeamNG.drive. Jest dla mnie coś tragicznego. W sensie, no, drifty i cokolwiek tego typu. To raczej nie. Oj! No i od nowa. Teraz postaram się wyhamować. No, teraz bez szwanku wjechałem. Ło. Dobra, pojedziemy sobie chwilę z pierwszej osoby. Kamera filmowa. Dobra. Lepiej nie. Dobra, hamuj, hamuj, hamuj. Dobra. Okej. A tutaj mam się zatrzymać. Co?
Nie rozumiem, dobra, dajmy free roam jeszcze gdzieś. Se rozbijemy auto. Przykładowo te tutaj. O! Wgniótł się. Dość porządnie. Dobra, teraz pójdziemy na free roam, coś se porobić, pozdarzać się i pójdziemy na Utech. Więc no, cięcie, bo trochę się załaduje. Okej, i po cięciu jakie sobie to wziąć? Ostatnio jak się sam bawiłem, to wziąłem bodajże to chyba auto. Tak, i teraz posłuchajcie, jak ono <laughs> się śmieje, że on pierdzi strasznie. Noż, kurde, co jest? Słuchajcie. O! To nie ten. To jednak to nie ta wersja. To była ta. O! O! Słyszeliście? O, pierdzi, pierdzi. Dobra, to jedziemy autostradą. 110 mil na godzinę. Muszę zmienić na kilometry. 121, 122, 123, 124. No. Dobra, teraz skaczemy. Lecimy. Woohoo! O. Dobra, może sobie włączymy trafik. Dobra, włączymy sobie ruch. Nie wiem. Pojeździmy sobie po mieście. Ruch mam ustawiony na 3. Bo nie wiem, teraz mam na 3 i nagrywanie jeszcze na tej mapie to no komputer już słychać dość. Już pewnie się już trochę stopni ma. Więc nie ustawiam wyżej. Normalnie jest, jak normalnie nagrywam, jestem sam, to pewnie czwórka, piątka, czwórka, piątkę ustawiam.
Najczęściej czwórkę. Teraz dla bezpieczeństwa trójkę włączam. Dobra. Ale to nie był drift. Chciałem zrobić drift, ale coś nie pykło. Następny odcinek może być z opcji izolacja. Bo jeszcze przed tym odcinkiem z BeamNG.drive będzie czwarty odcinek z Bendiego, który mam na dysku i jeszcze go nie wrzuciłem. Ten. Później będzie BeamNG.drive i jeszcze nagram opcję izolacja od nowa. Najpierw jeszcze muszę zainstalować. Nie mam zainstalowanego. O. No właśnie. Tak to się kończy. A, dobra, weźmy sobie teraz. Weźmy sobie Gavrila tego. I w wersji Drift na przykład sobie weźmy. Nigdy nie widziałem. Nigdy jeszcze nie używałem. A! Kurde. No jest specjalnie przygotowany chyba pod to. Wow. No to nieźle je. Wow, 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 o kurde. Widać, że z tymi kołami się nie nadaje do jeżdżenia po piasku, w końcu jest stworzony pod ulicę bardziej. Dobra, jadę dalej. Oj, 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 o kurde. Wow. No, nieźle. Dobra, już mamy nagrywania 17 minut. Dobra, więc to mogło być na tyle dzisiaj, taki krótszy odcinek, znaczy krótszy, no bo znaczy mnie, że nagrywam po 30 i po 40 minut te filmy, więc dzisiaj nawet 20 nie będzie, bo nie mam <laughs> pomysłów, co nagrywać. Następnym razem muszę się przygotować. Może jeszcze zrobimy tak, spróbujemy, bo tutaj jest most zawalony.
Spróbujemy zamienić go w rampę i sobie przeskoczyć, zobaczyć, czy da się przeskoczyć, czy jest jakaś niewidzialna bariera może. Więc tak, stawiamy rampę. Gdzie ona jest? To taka zwykła srebrna rampa. O, metalowa rampa. O, jest rampa. I teraz nie wiem, koło niego ustawimy z... Ustawmy ten Hirochi, nie Hirochi, nie wiem, ustawmy sobie ETK. I takiego zwykłego. No nieźle. Dobra. Zobaczymy, czy to da radę skoczyć. Z pierwszej osoby robię. Dobra, jedziemy. Uwaga, skok! Przelecieliśmy! Wow! Czyli da się. Dobra, pojedźmy coś dalej. Okej, aha. Tutaj tekstury się kończą. Jesteśmy właśnie na granicy świata. Najprawdopodobniej tu jest piasek. Weźmy sobie coś porządniejszego do tego. Taki off-road właśnie. I Bishu Hopper. Dobra, co tutaj jest? Czy tutaj są jakieś easter eggi może poukrywane? Że BeamNG.drive ma coś poukrywanego, albo za chwilę spadniemy w oto otchłań. Nie wiem, pojedźmy, zobaczmy, jesteśmy poza mapą. Okej, czy tu się da dostać? Jedziemy. Tak? To nadal jest tekstura, po której można jeździć. O kurde. Okej. To jedziemy jeszcze dalej. Jeszcze wyżej. O Jezus, ale rułok. Dobra. Wylądowaliśmy, weźmy go jeszcze raz. Dobra. Okej, czy tutaj już jest koniec mapy, bo widzę, że to białe, że to że niebo się jakby zbliża.
Okej. Tutaj jeszcze można jechać. No way. To niemożliwe, tutaj jeszcze można jechać. Tutaj możemy jeszcze jechać. Co? Co? Czy tam dojdziemy gdzieś do gór? Co? Teraz wiem, jak zatytułować film. Prawdziwy koniec mapy BeamNG.drive. Czy prawdziwy koniec mapy bardziej mapy Utah. Obstawiam, że inne mapy też mają. Bo na przykład mapa też USA, to miasto duże, jest zabarykadowana droga, bo są budowy niby. Więc może tam też jest coś. Zobaczymy to w następnym odcinku, ale tutaj się da gdzieś dojechać jeszcze. Okej, czy to się skończy nieskończoność, czy my gdzieś dojeżdżamy? O, dojeżdżamy gdzieś. Uwaga! I koniec mapy. I koniec mapy. Jo! Ale się przestraszyłem. Okej. Wylądowaliśmy. Czy teraz? Jeszcze raz, jeszcze teraz możemy tutaj zaraz mieć auto. I sobie... No nieźle. Dobra. Więc... Takim zdjęciem kończymy. Dobrze. Wysłać przez chwilę nie mogłem, zatkało mnie. Więc takim akcentem dzisiaj kończymy odcinek. Właściwie wyjeżdżaniem poza mapę. Gdzie można jeszcze dalej jechać pewnie, ale nie chce mi się, bo to za długo by trwało, więc ja się z wami żegnam. Cześć, na razie i pa.